Przed kilkoma dniami trafił do nas pies rasy płochacz z dużym wzdęciem okolicy żołądka, powiększeniem. Początkowo podejrzenie padło na wodobrzusze. Był diagnozowany za pomocą badania ultrasonograficznego. Okazało się, że nie ma płynu w jamie brzusznej, tylko jest duża ilość płynu w żołądku. Żołądek był nadmiernie wypełniony. Problemy ten pies ma od mniej więcej dwóch, trzech miesięcy. Polegające, problemy polegają na tym, że po każdym jedzeniu dochodzi do bardzo silnego wzdęcia, po każdym piciu bardzo silnego wzdęcia. Dochodzi do powiększenia obrysów powłok brzusznych. Jest to spowodowane tym, że myśmy podejrzewali niedrożność jakąś mechaniczną przy ujściu, wyjściu z żołądka, czyli w odźwierniku na początku części jelita cienkiego, czyli w dwunastnicy. Kilka dni dostawał leki, po których nie było poprawy. Podjęliśmy decyzję o tak zwanej laparotomii diagnostycznej. Otworzyliśmy psa, otworzyliśmy jamę brzuszną, wykonaliśmy ten zabieg. Okazało się, że ma zwężony odźwiernik, ujście odźwiernika, czyli przejście z żołądka do dwunastnicy. Jest to wada bardzo często spowodowana, jest to wada wrodzona przede wszystkim, która doprowadza do tego, że nie ma drożności, nie ma przejścia treści pokarmowej z żołądka do dwunastnicy, nie ma opróżniania żołądka i dochodzi do procesów fermentacyjnych. W momencie, kiedy te procesy fermentacyjne się nasilają, pies się źle czuje, pies ulewa, pies może od czasu do czasu wymiotować, dochodzi do wzdęcia również wtórnego jelit, czyli jednym słowem nie ma prawidłowego procesu trawienia. Wykonaliśmy tą operację w tym celu, aby udrożnić przejście z żołądka do dwunastnicy, aby pies mógł w miarę normalnie trawić. Oczywiście po operacji będziemy monitorować jego stan, podając mu też odpowiednie leki, które będą pobudzały perystaltykę przewodu pokarmowego, czyli ruchy robaczkowe przewodu pokarmowego. W czasie operacji wykonaliśmy również profilaktyczną gastropeksję. Jest to zabieg polegający na przyszyciu żołądka do ściany brzucha w tym celu, aby nie doszło do wtórnych skrętów tego żołądka, a bardzo często skręty żołądka są spowodowane nadmiernym wypełnieniem tego żołądka.
Liczymy na to, że po tej operacji będzie wszystko prawidłowo przebiegało, że gojenie będzie prawidłowe, gojenie rany pooperacyjnej, ale przede wszystkim gojenie tego żołądka, że po dwóch dniach od operacji pies zacznie przyjmować normalnie posiłki i w miarę normalnie trawić bez procesów wzdęcia. Oczywiście zakładamy, że będzie dostawał odpowiednie leki w tym czasie i te leki będą wspomagały mu pracę tego przewodu pokarmowego. Duża szansa istnieje na to, że pies będzie w dobrej kondycji, że będzie mógł jeszcze długie lata żyć, szczególnie że to jest pies, który ma dopiero około półtora roku. Więc rokowanie jest, no, powiedziałbym, skłaniam się ku temu, że jest pomyślne. Oczywiście, jeżeli wszystko będzie przebiegało, cała rekonwalescencja będzie przebiegała zgodnie z planem, z tym, co zakładamy, jeżeli pies będzie dochodził do siebie, myślimy, że tak będzie, należało, nale, należy wprowadzić mu odpowiednią dietę, czyli dietę, która będzie wspomagała pracę przewodu pokarmowego, która nie będzie prowadziła do wtórnych wzdęć, która będzie prowadziła do odpowiedniej, do odpowiedniego pasażu treści pokarmowej. Czyli będzie to dieta polegająca na podawaniu odpowiednich też suplementów, czyli między innymi błonnika, między innymi substancji przeciwwzdęciowych, zawierających pektyny, zawierających glinkę kaolinową. To są substancje, które są dostępne w lecznicach czy w aptekach. Niestety przez długi czas ten pies będzie musiał pozostać na diecie, z tego względu, żeby wspomóc mu pracę tego przewodu pokarmowego.